Adwentowy GPS. Słowo Boże.
Z Ewangelii według świętego Marka. Jezus powiedział do swoich uczniów: uważajcie, czuwajcie, bo nie wiecie, kiedy czas ten nadejdzie. Bo rzecz ma się podobnie jak z człowiekiem, który udał się w podróż. Zostawił swój dom, powierzył swym sługom staranie o wszystko, każdemu wyznaczył zajęcie, a odźwiernemu przekazał, żeby czuwał. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, kiedy Pan domu przyjdzie, z wieczora, czy o północy, czy o pianiu kogutów, czy rankiem, bo by niespodzianie nie przyszedłszy, nie zastał was śpiących. Lecz co wam mówię, do wszystkich mówię, czuwajcie. Witam Państwa w tę pierwszą niedzielę Adwentu, która rozpoczyna czterotygodniowy okres oczekiwania na przyjście Jezusa Chrystusa. Gdybyśmy z dzisiejszego stołu słowa przeczytali wszystkie fragmenty, wszystkie trzy czytania, to w pierwszym czytaniu z Księgi proroka Izajasza odkrylibyśmy, że i zrozumielibyśmy bardziej owe słowa, że naród kroczący w ciemnościach ujrzał światłość wielką. Izajasz opisuje niewolę, która była dwojaka. Pierwsza to ta, która związana była z niewolą babilońską, a druga to ta, która była niewolą wsobną, jakby niewolą, którą człowiek sam sobie narzuca. I właśnie w tym czasie zniewolenia Izraelici oczekiwali na przyjście Pana. Różnymi drogami to oczekiwanie się wiodło, ale generalnie byli pełni nadziei i ufności, co zresztą uprawniało ich do tego poprzez przepowieści i zapowiedzi proroków. I oto dzisiejsza Ewangelia zaczyna się i kończy jednym słowem: czuwajcie. Chciałbym dzisiaj, abyśmy w tę pierwszą niedzielę Adwentu zwrócili właśnie słowo na to czuwajcie, czyli na ten taki stan ducha, w którym człowiek stara się w rozgardiaszu życia odnaleźć chwilę na to, aby zastanowić się nad swoją drogą, nad tym, nad czym mamy czuwać. Czuwamy dzisiaj nad różnymi sprawami, kontrolujemy konta bankowe, akcje na giełdach. No jest to jakaś forma czuwania, ale czuwania, które jest pełne rozgardiaszu i pełne takiego niepokoju. Natomiast w Ewangelii Markowej, w tym czuwajcie, chodzi o pustynię. O takie miejsce, w którym człowiek zostaje sam. Wkoło jest pełno piasku, pustka, nie ma niczego. W sercu jest przerażenie, że nie wiadomo jak szeroko i daleko sięga ta pustynia i w jaki sposób ją opuścić. Czuwajcie, to znaczy zamyślcie się. I to czuwanie ma też swój pewien walor, który zostaje tutaj dobrze określony. Czuwajcie, to znaczy, że zostało to powierzone, jak pisze Marek, sługom. To jest drugie słowo klucz tego dzisiejszego czytania ewangelijnego. Jesteśmy sługami. Adwent chce nam uświadomić, że nie jesteśmy panami samych siebie. Jesteśmy sługami tego, który za 4 tygodnie w formie liturgicznej, a kiedyś w okresie historii pojawił się i wziął nas w swoje władanie, władanie miłości. Zatem jako sługa powinienem zastanowić się nad tym, czego oczekuje ode mnie Pan. Oczekuje czuwania. Ale muszę sobie odpowiedzieć też na pytanie, do czego, na co mam czekać, czemu ma służyć to czuwanie. Kiedyś opowiadała mi matka, dziś już matka dorosłych dzieci, i mówiła o tym adwentowym czuwaniu, które było wtedy w jej rodzinie, że w okresie adwentu nie oglądano telewizji. I z tego co wiem, także i teraz jej dzieci, które mają już swoje dzieci, kontynuują tę praktykę. I teraz sobie wyobraźmy, że oto nadchodzi taki wieczór, w którym wyłączamy telewizor, mamy pewien ułożony program dnia, idziemy do pracy, jemy obiad, odpoczywamy, a wieczorem, zwłaszcza wtedy, kiedy mamy w domu małe dzieci i te dzieci już pójdą spać, zasiadamy przed telewizorem. Oglądamy to, co lubimy. Często w domach są po dwa odbiorniki telewizorów, każdy ogląda, mąż, żona, to, co mu najbardziej odpowiada, co jest jego zainteresowaniem. Teraz wyobraźmy sobie taką sytuację, że oto uświadamiam sobie, że jestem sługą, że nie należy do moich kaprysów, moich zachcianek, ale jestem sługą Boga, czyli tym, który ma przygotować drogę, jak będziemy w Adwencie często słyszeć, temu, który ma przyjść. I teraz wyłączamy ten telewizor, siadamy i zastanawiamy się, co mamy zrobić. Co zrobić z tym wolnym czasem, który do tej pory też był wolny, ale nie był nasz. To był czas mediów, czas seriali, czas jakichś wiadomości, czas przyrodniczych audycji i to nas zajmowało. Teraz jest cisza. Jest cisza pustyni, na której zasiadamy, na której się znajdujemy i musimy sobie zastanowić się, jakim jestem sługą. Czy jestem sługą, który rzeczywiście wyczekuje Pana, czy też nie. Święty Marek, tak bibliści to określają, ujawnia w tym czuwajcie dwa aspekty. Pierwszy to jest aspekt lęku, mówiący o tym, że sługa czuwający na Pana jest przepełniony lękiem, bo nie wie, kiedy przyjdzie, nie wie, czy Pan przyjdzie i będzie zadowolony. Ale to jest to pierwsze czuwajcie, które słyszeliśmy. Natomiast w tym drugim przypadku to czuwajcie jest pewnym imperatywem czy pewnym wynikiem miłości. Pewno każdy z Państwa czekał na przyjaciela, kogoś, kto miał przyjechać. Czasem pociąg się spóźniał lub też on przyjeżdżał później. Czekaliśmy z pewną niecierpliwością, która była przepełniona takim dozą radości, że oto za chwilę spotkamy się i będziemy mieli czas, aby ze sobą porozmawiać, aby się sobą nacieszyć. I chodziło o to, żeby Adwent był takim czasem oczekiwania z tą dozą takiego podniecenia radosnego, że oto przyjdzie Pan i będziemy mogli z Nim jako słudzy ze swoim Panem usiąść przy stole, porozmawiać, nacieszyć się sobą, a także wymienić między sobą pewne poglądy, pewne spostrzeżenia co do naszego wewnętrznego życia, usłyszeć, jakie On ma na ten temat zdanie. Mówię bardzo antropomorficznie, ale myślę, że takie czuwanie prędzej czy później musi przynieść taki efekt. Dlatego spróbujmy może właśnie na ten pierwszy tydzień Stworzyć sobie taką pustynię. Pustynię, na która sprowokuje nas i nieomal zobliguje do czuwania. W czasie tego czuwania postawmy sobie pytanie, jakim jestem sługą? Czy jestem sługą lęku, który idzie do kościoła, bo tak każe przykazanie? Czy jestem sługą radości, bo tak chcę spotkać się z Chrystusem? To będą dobre odpowiedzi, jedna i druga, ponieważ pozwolą nam wyruszyć z pustyni w dalszą drogę, o czym porozmawiamy za tydzień.
Adwentowy GPS.